Nowa sala gimnastyczna przeznaczona będzie przede wszystkim dla licealistów Szkoły Mistrzostwa Sportowego w kolarstwie. To nie tylko sala, ale także bogate zaplecze potrzebne do kształcenia młodych kolarzy.
Z uwagi na potrzeby naszej młodzieży LO SMS w kolarstwie Szkoły Mistrzostwa Sportowego jest przewidziana część bezpośrednio przeznaczona dla nich. Takie zaplecze w postaci rowerowni, ale i siłownia, gabinet odnowy biologicznej, wyposażenie na potrzeby treningów przy niedobrej pogodzie, czyli tak zwane monarki, są to treningi stacjonarne. To będzie takie główne wyposażenie tej sali. To jest raczej sala gimnastyczna, nie hala, no ale dla nas to prawie hala.
Do tej pory uczniowie szkoły musieli korzystać z sali gimnastycznej Zespołu Szkół Budowlanych w Świdnicy. Teraz będą mogli trenować we własnym obiekcie. Po generalnym remoncie internatu szkoły budowa sali jest kolejną kosztowną inwestycją szkoły.
3 miliony 200. Dolnośląski Samorząd, Urząd Marszałkowski jest głównym sprawcą tego naszego obiektu.
Z nowej sali korzystać będą także uczniowie Szkoły Policealnej Służb Społecznych i Medycznych działającej przy Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych. Przed szkołą w ramach inwestycji pozostał jeszcze remont dachu budynku dydaktycznego przy ulicy Traugutta.